Kochani, naprawdę, cóż mówić tutaj? Tutaj samo serce mówi, oczy i gesty. Tu naprawdę nie trzeba wiele słów. Ja jestem bardzo wzruszona tą dzisiejszą mszą. Jestem bardzo, za, zadziękujemy bardzo za zaproszenie, które przyjęliśmy naprawdę z radością. Gratuluję doskonałego pomysłu, że jak usłyszałam, że się spotykacie i to właśnie jest to, co C K buduje. Powiem tak naprawdę, minęło już dziewiąty dzień nowego roku, dziesiąty dzisiaj dzień, ale nie miałam takiej radości żadnej przez te najbliższe, jak sobie podsumowałam, najbliższych dziesięć dni, jak dzisiaj, naprawdę jak dzisiaj. Jest to dla mnie ogromna satysfakcja i radość, że potrafiliście się Państwo zebrać, że jesteście tutaj i sama nazwa waszej wspólnoty, Wiara i Światło, mówi wszystko, mówi wszystko. Wierzmy i bądźmy przekonani, że to światło kiedyś nam wszystkimi możliwymi um, zabłyśnie dla nas wszystkich. Dlatego też doceniając Państwa pracę, Waszą tą wspólnotę, Waszą wzajemną miłość do siebie, takie poszanowanie, to naprawdę jest budujące. Chciałabym, żeby w większości grup społecznych w naszym mieście tak się działo, ale to powiem Państwu, naprawdę nie jest możliwe. Chciałam naprawdę wszystkim podziękować wspaniałym dzieciom za piękną, piękną modlitwę, za Waszą taką spontaniczność, za to, co naprawdę, co mówicie. No, no na, naprawdę, to się, tak jak powiedziałam, w słowach się nie da tego ująć. A kończąc, chciałam przede wszystkim życzyć, żeby Bozia miała Was w opiece, wspierała w Waszych działaniach, w Waszej rehabilitacji, w tym, żeby się wszystko Jak najlepiej skończyło, a widać, że jak się napracuje, to, to są efekty. Znam niektórych, niektóre dzieci z pani i rodziców niektórych od kilku lat i widzę naprawdę wielkie postępy i to jest to, co buduje i za to chciałam organizatorom i wszystkim, którzy się tutaj jednoczą z tą wspólnotą, naprawdę bardzo, bardzo podziękować. Ja mogę powiedzieć tylko tyle z naszej strony, to co będzie możliwe jako, że tak powiem, osób pracujących w mieście i temat jest nam znany, zrobimy wszystko, co będzie w naszych możliwościach i naprawdę też dołożymy tego serca, które tutaj widać. Kapie aż ta dobroć z waszego serca i ta chęć właśnie współpracy. Dlatego tak powiedziałam, jeden z piękniejszych dni. Naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Cieszę się, że jak usłyszałam, że w każdą sobotę, no, no drugą niedzielę miesiąca, tak? Tak. Tak i, i, i będą teraz już tak na stałe te msze o piętnastej, tak? Czy jak?
Tak, to my mamy tu.
Tutaj, tutaj, tak? W tym podziemiu, tak? No.
Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Co by to było, gdyby cię nie było, co by to było? Nic by nie było, gdyby cię nie było, nic by nie było. Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Co by to było, gdyby cię nie było, co by to było? Nic by nie było, gdyby cię nie było, nic by nie było.
Paulinka, tobie też.
Radości zawsze i bliskości Boga.
Trzymaj się.
No, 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 no. Księże, księże.
Co, jakby co, gdzie to my są.
Nie, w każdym momencie mogą przyjść. Ja, ja stary człowiek i widzę, że tutaj
Zdróweczko, Patrycja. Wszystkiego dobrego z okazji urodzin.
Chłopaki, zdróweczko.
A nie.
Grzesiu było, ja jeszcze nie byłam.